Dzień dobry, kochani. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Zapraszam na kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj mamy kolejny odcinek z kalendarzem adwentowym. I dzisiaj przed nami, kochani, kalendarz adwentowy Ava and May. Zaraz Wam powiem, pokażę, jak to wszystko tutaj wygląda, kochani. Zaraz otworzymy ten kalendarz. Ja najpierw chciałabym Wam powiedzieć, ile ten kalendarz kosztuje. Normalnie na stronie internetowej Ava and May kosztuje ten kalendarz 129 euro, ale ja miałam kod rabatowy i zapłaciłam za ten kalendarz tylko 97 euro. Co znaczy tylko 97 euro? To też całkiem spora sumka, dlatego otwierajmy, zobaczmy, kochani, czy zawartość tego kalendarza jest tej ceny warta. Zaraz otwieramy, zobaczymy. Napiszcie mi w komentarzach, kochani, czy znacie markę Ava and May, czy może jeszcze nie, czy może jest to dla Was nowość. Także ucieszę się bardzo, jeżeli to jest nowość. Pokażę Wam coś, czego może jeszcze nie widzieliście. No kto wie, zobaczymy zaraz, kochani, co znajduje się w tym kalendarzu. Otwieram. Pudełko jest bardzo piękne, kochani. To jest takie nie za duże, nie za małe, tekturowe pudełko. Naprawdę wygląda bardzo, bardzo elegancko. Kolor ciemno-niebieski i srebro z pięknym motywem. Pudełko raczej takie skromne i proste, ale naprawdę bardzo, bardzo eleganckie. Tutaj zamyka się i otwiera się to pudełko na magnes. Także można to pudełko sobie zatrzymać i coś w tym pudełku przechowywać. No i otwórzmy, zobaczmy, kochani. Zobaczcie, tutaj są w środku jeszcze mniejsze pudełeczka. I w tych pudełeczkach właśnie mamy niespodzianki. Także otwieramy, zaczynamy od pudełeczka z numerem 1 i to jest tutaj to pudełeczko. I zobaczmy. Tutaj się to otwiera. I zobaczmy, co to jest. Zobaczcie, tu mamy świeczkę. Tu mamy świeczkę Ava and May. I ta świeczka nazywa się Lübeck. <laughs> Lübeck to jest miasto w Niemczech, kochani. Miasto w Niemczech. Także powącham. Pięknie, pięknie pachnie. Tak właśnie świątecznie. Moim zdaniem świątecznie. Bardzo, bardzo <laughs> fajniutka sprawa. Zobaczmy dalej. Numerek 2. Dwójeczkę mamy tu. No. Otwierajmy. I tu mamy kolejną świeczkę.
Tak to tu wygląda. Pumpkin pie, czyli, kochani, ciasto dyniowe. Limitowana edycja. Tak ta świeczka tu wygląda. Kolor słoiczka pomarańczowy. To jest wszystko szkło. Także bardzo, bardzo fajne. Oj, pięknie pachnie, naprawdę pięknie, pięknie pachnie ciastem. Takim świeżo upieczonym ciastem. Super. To postawię tu z boku, kochani. I zobaczmy teraz okienko z numerem 3. Ja widzę takie malutkie okienko, mówię, pudełeczko, takie malutkie pudełeczka, ale są też większe pudełeczka, także tutaj na przykład numer 20. Także jestem ciekawa, co jest w tych większych pudełeczkach. Ale najpierw przejdziemy do pudełeczka z numerem 3 i ono jest tutaj na górze. I otwieramy. Patrzymy, co się tu znajduje. Również świeczka. I to jest Santa's Sleigh Ride. Ok, Nordpol. Ok. Czyli pole północne. Pięknie pachnie już. Pięknie, północne. Pięknie, pięknie pachnie. Też bardzo fajniutki obrazek. Dobrze, zobaczmy numer 4. Tu jest 4 właśnie. Takie większe pudełeczko, także zobaczmy, co tutaj może być. Leciutkie bardzo. Także zobaczmy. Oj, co to może być? Coś tutaj zawinięte w papier. A, to jest jakiś zapach? Wygląda mi to na zapach Ava and May. Pillow Spray. Ok, pillow to jest poduszka, czyli może ładnie pachnie. Ja sobie tak tu psiknę po prostu na nadgarstek, żeby powąchać. O, pięknie. Piękny zapach, taki właśnie pachnie perfumami. Nie wiem, czy to jest właśnie taki zapach, taki spray, że można sobie przed pójściem spać na poduszkę psiknąć. Może być. Ja nie znam tej marki jeszcze, kochani. Pierwszy raz kupiłam ten kalendarz właśnie w tym roku. W zeszłym roku chciałam go już kupić, ale niestety no już był wyprzedany. Nie udało mi się, ale w tym roku udało mi się go kupić. Także ja wiedziałam, że tam są świeczki oczywiście w środku, że w tym kalendarzu są świeczki. Kolejna świeczka, kochani.
Dominican Republic, czyli tu mamy coś karaibskiego. Republika Dominikańska. Pachnie, kochani, jak taki pina colada, jak jakiś taki drink właśnie, <laughs> taki egzotyczny. Ładnie, ładnie pachnie. Dalej, numerek 6. O, ogromne okienko. I dlatego mówię, właśnie kupiłam ten kalendarz w tym roku. Wiedziałam, że w nim są świeczki i bardzo chciałam go właśnie mieć. To już jest taka bardziej luksusowa marka. I tu mamy co? Zobaczcie, coś takiego. I dlatego właśnie te ceny też są takie, no powiedzmy, nie za niskie, ale ja bardzo chciałam właśnie ten kalendarz kupić. No i przy okazji podzielę się tu, kochani, z Wami. Zobaczmy, co tutaj mamy w środku. Podzielę się z Wami tymi wrażeniami. Oj, zobaczcie. A, to jest taki właśnie... Ojej, wszystko tutaj razem. Na bok. I tu mamy taki zapach. Zobaczcie. Dresden jest napisane. A, jak widać w tym roku wymyślili sobie właśnie nazwy niemieckich miast. Dresden to jest Drezno. I tu mamy to, te patyczki wkłada się po prostu do tego płynu i pięknie pachnie w pomieszczeniu. Mamy jeszcze taki inny koreczek tu. Ok, na bok. I dalej, kochani, numer 7. Tu mamy takie podłużne pudełeczko. I zobaczmy tu, co nam tutaj włożyli. Nic więcej nie ma w środku. To jest taki proszek. To jest taki Malediwy, napisali tu. A, kochani, wiecie co to jest? To jest mydło. To jest mydełko w proszku. Ten proszek rozpuszcza się w jakimś naczynku z wodą, zostawia na kilka godzin i z tego robi się takie mydełko. I można sobie tym na przykład umyć ręce. Także, no ciekawa jestem, nigdy nie używałam czegoś takiego jeszcze. To jest takie mydło w proszku. Nigdy nie używałam czegoś takiego jeszcze. Wypróbuję z pewnością, jak to działa. Zobaczcie, tutaj jest też pokazane, jak należy to zrobić. 30 minut poczekać i no i zobaczymy, czy to zadziała. Ok, super. Dalej to numer 8. Mamy również takie malutkie pudełeczko. I zobaczmy, co jest tu. Kolejna świeczka. O, ta już wygląda na taką specjalną świeczkę. Klub Noe 01.
Również pięknie pachnie. Te zapachy są takie, no jakby to powiedzieć, takie eleganckie, takie wytworne. Nie jak takie zwykłe świeczki gdzieś z supermarketu, tylko że to już naprawdę jest taka większa jakość, czy wyższa jakość i lepsza jakość i naprawdę zapachy są przecudowne. Dalej, kochani, numer 9. Zobaczmy. Kolejna świeczka. I tu mamy Persja. Ach, okej, czyli jeszcze coś innego. Nie tylko niemieckie miasta. Ale jeszcze coś innego. Również pięknie pachnie. Dalej, dziesiąteczka. Będzie również taka świeczka. I tu mamy co? Santa's Workshop. Ok. <laughs> Również pięknie pachnie, ale wszystkie zapachy są różne. To mam właśnie na myśli. Każdy zapach jest inny. Nie tak, że kupi się czasami pudełeczko świeczek gdzieś w sklepie i wszystkie pachną tak samo, chociaż mają różne kolory i różne nazwy, ale właściwie pachną tak samo, a tutaj każdy zapach pachnie inaczej. Każdy zapach jest inny. 11, zobaczmy teraz tu. Też takie większe pudełko. Zobaczmy. A, również coś takiego. I tu mamy co? Barcelona. Tu jest Barcelona. A, i również taki zapach, również patyczki. I zobaczmy, jak to wygląda. A, również taka sama buteleczka. Taka sama buteleczka, tylko tu jest napisane Barcelona. Tutaj mamy Drezno, a tu jest Barcelona. Nieźle. Ok, czyli numer 12. Gdzie tu mamy dwunastkę? Tu. Zobaczmy. Zobaczmy. O, tu mamy już inną świeczkę. Również. A, Brusel, czyli Bruksela. Bruksela, Belgia. Jak pachnie Bruksela? Też fajnie pachnie. <laughs> Też fajniutko pachnie. I druga taka świeczka właśnie w kolorze pomarańczowym. Dobrze, to na boczek. Teraz numer 13. Mamy tu. I tu mamy co?
I tu mamy, kochani, Santa's Snowman. Ok. Fajne nazwy. Santa's Snowman, czyli bałwanek Mikołaja. Zobaczmy, jak to pachnie. Też pachnie ładnie, też pachnie ładnie. Także wszystkie zapachy są właśnie takie różne. I to mi się bardzo, bardzo podoba. Przypuszczam, że te świeczki jeszcze piękniej pachną, jeżeli są zapalone. Także wypróbuję je oczywiście. Co teraz mamy za numerek, kochani? 14 chyba, nie? 13 było i teraz mamy 14. Także zobaczmy, co jest tu. A, też jakiś zapach. Też mamy jakiś zapach. Ja nie wiem teraz, czy to są perfumy, kochani. Aruba Breeze? Eau de Parfum. Tu jest napisane, że to są perfumy, tak. A tutaj mamy spray, pillow spray. Pillow to jest poduszka, także przypuszczam, że właśnie taki spray do poduszki. Można sobie psiknąć na poduszkę, a to są perfumy, kochani. Zaraz tutaj sobie psiknę teraz na drugi nadgarstek. Oj, i powącham. Ojej, też pięknie pachnie. No zobaczymy, jak się ten zapach rozwinie. Czy mi się spodoba, czy nie, ale to już są takie bardziej cięższe perfumy, takie bardziej słodsze. Ale też piękne perfumy, także piękny zapach. Wow, jestem naprawdę oczarowana tym kalendarzem, kochani, bo nie spodziewałam się, że tak pięknie pachną te wszystkie produkty tutaj. No zobaczmy teraz kolejne okienko, czyli numerek 15 mamy tu. Kolejne okienko, mówię, ojej, kolejne pudełeczko. I tu mamy też taką malutką świeczkę. I co to jest? Pinot Noir. Nie mam pojęcia, to jest coś po francusku chyba. Nie wiem, co to może być, ale pięknie pachnie znowu. Ojej, naprawdę. Jak się tylko to pudełeczko otworzy, to już roznosi się piękny zapach. Dobrze, zobaczmy dalej. 16. Kolejna świeczka. I tu mamy co? Co tutaj nam napisali? Ojej, tego nie mogę przeczytać. Takie coś francuskiego znowu. Chamon. Nie wiem, ale Français jest na dole napisane, czyli coś znowu francuskiego. Z pewnością jakaś miejscowość właśnie we Francji. Ach, również ładnie pachnie. Ojej, ojej, ja się tymi zapachami to dzisiaj, kochani, tutaj upiję. <laughs> Nie będę mogła już nic więcej wąchać cały dzień czy cały wieczór.
Zobaczmy, kolejna świeczka. I tu mamy co? I tu mamy cinnamon roll. Ach, okej. Czyli to jest, kochani, o, ale nie mój zapach, teraz muszę powiedzieć niestety, ale to jest cynamon, no cynamon, cynamon to cynamon, a roll to jest, no jak to się w Polsce mówi, kochani, drożdżówka. To będzie taka cynamon, cymtrole, czyli taka drożdżówka z cynamonem. Chodzi cały czas o, kochani, o jedzenie, także naprawdę ładnie, ładnie pachnie, ale dla mnie jakoś tak troszeczkę dziwnie. Ja tu nie czuję w ogóle cynamonu. Także dla mnie pachnie troszkę dziwnie. Dalej, kochani, kolejne okienko, to musi być okienko, pudełko, to musi być 18. Mamy i co tu jest? A, taka różowa saszetka. I tu mamy co? Również takie mydełko. I to się nazywa Bahamas. Ok. Tu są Malediwy, a tutaj Bahamas, czyli Bahamy. Ok. Czy to pachnie? Nie, zapachu nie czuć żadnego. Tak przez torebkę nie czuć zapachu, ale wypróbuję to z pewnością. Jeszcze nigdy sama nie mieszałam mydła, także jestem bardzo, bardzo ciekawa właśnie. Dla mnie coś nowego. Ok, 19. Jest tu kolejna świeczka. Ok. Skandynawia, ok. Cocines. Nie mam pojęcia, co to jest. Ale tu nie czuję zapachu żadnego niestety. Tak jakby wcale nie pachnie. <laughs> Tak jakby wcale nie pachnie. Dalej 20. Duża 20. Zobaczmy, co tu jest. O, również takie pudełeczko. Marrakesz, Maroko. Ok. I tu mamy również taką, oj, buteleczkę. Zobaczmy. I tu mamy Marrakesz. Ja otworzę. Mam nadzieję, że dam radę otworzyć, żeby można było powąchać, jak to pachnie. A, ok, otwarte.
Pachnie też jak perfumy, kochani. Pachnie jak perfumy, ale właśnie takie perfumy dla domu, że tak powiem, czyli taki Raumduft, zapach do domu. Pachnie naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie. Bardzo przyjemnie. Mamy trzy takie zapachy, także bardzo fajne. 21, zobaczmy, co tu jest. Sparkling wine, ok, czyli wino musujące, szampan. Ale pachnie naprawdę jak białe wino, kochani. Takim winem musującym białym. Naprawdę tak pachnie pięknie. A tak świeżutko, <laughs> naprawdę, jakbym normalnie miała przed sobą kieliszek wina. Bardzo piękny zapach, bardzo, bardzo fajny, bardzo mi się podoba. Naprawdę bardzo piękny. Zobaczmy teraz tu. Kolejny numerek, to jest już numer 22. Mamy kolejną świeczkę taką właśnie w kolorze pomarańczowym, czerwonym. Apple Strudel, Strudel, Apfelstrudel, mówimy w Niemczech na to, czyli szarlotka. <laughs> Apfelstrudel to jest szarlotka. No powąchajmy tą szarlotkę. Ale też nie pachnie, no moim zdaniem nie pachnie szarlotką, także nie wiem. Ale wygląda bardzo ładnie. Pachnie też ładnie, ale nie pachnie właśnie moim zdaniem szarlotką. Na boczek. Numer 23. Zobaczmy, co tu mamy. Northern Lights, ok, czyli światła polarne muszą to być, Skandynawia. Też ładnie pachnie. Też taki zapach, nie znam takiego zapachu, jeszcze nigdy nie wąchałam czegoś takiego, ale bardzo przyjemny zapach. Bardzo, bardzo przyjemny. I ostatnie pudełeczko na dzisiaj, kochani. No zobaczmy, co tu jest. To jest takie większe. Co nam tu włożyli? O, zapakowane coś. Zapakowane w papier. Zobaczmy. O, taka większa świeczka, większa od tych maluszków tutaj. I to jest Nürnberg. Ojej! Nürnberg, Norymberga, miasto w Niemczech. O, pięknie pachnie, kochani. Pięknie, pięknie pachnie święta. Taki typowy świąteczny zapach.
Ciasta, takich tych migdałów prażonych. Nie wiem, czy wiecie, kochani, ale w Nürnberg jest co roku jeden z najpiękniejszych Weihnachtsmarktów, czyli tych takich świątecznych marktów w Niemczech, czyli z pewnością z tego powodu włożyli tutaj właśnie w okienko 24 taką świeczkę. Ona naprawdę, naprawdę pachnie świętami. Wiecie, czym pachnie? Glühwein. Glühwein, czyli taki grzaniec, wino grzaniec z przyprawami, z cynamonem, z co tam się wszystko jeszcze wrzuca w to. Anyż, cynamon na przykład. Naprawdę pachnie jak właśnie Glühwein. Taki naprawdę świąteczny zapach. I właśnie w Norymberdze jest ten jeden z najpiękniejszych Weihnachtsmarktów w Niemczech. Bardzo, bardzo dużo turystów odwiedza ten Weihnachtsmarkt. Ja też tam już byłam chyba z 3 albo 4 razy nawet, dlatego naprawdę polecam, jeżeli macie okazję pojechać, zobaczyć, to bardzo serdecznie polecam, bo naprawdę bardzo piękne miasto i bardzo piękny Weihnachtsmarkt. I przypuszczam, tutaj mieliśmy gdzieś Dresden, czyli Drezno. W Dreźnie też jest piękny. Tu jest Lübeck, czyli w Lübeck też jest z pewnością Weihnachtsmarkt. W Lübeck jeszcze nigdy nie byłam, także nie mogę powiedzieć. Ale Drezno mieliśmy tu jeszcze gdzieś, Dresden, także tam też jest piękny Weihnachtsmarkt co roku, także z pewnością z tego powodu powkładali właśnie tutaj takie świeczki o tych nazwach. Bardzo, bardzo piękne. Bardzo mi się ten kalendarz podoba, kochani. Świeczki przydadzą się oczywiście. I jeszcze do tego tak pięknie pachną. Tak samo te zapachy tutaj. Naprawdę bardzo piękne. Bardzo pięknie pachnie. Gdzieś tu było to Drezno, gdzieś mi się zapodziało. Gdzie jesteś? Także przypuszczam właśnie, że z powodu tych Weihnachtsmarktów tutaj powkładali te zapachy, czy nazwali te zapachy właśnie tymi miastami. Gdzieś mi się tu zapodziało Drezno. O, okej. <laughs> Gdzieś postawiłam. Musi gdzieś być przecież. No ale kochani, ja cieszę się bardzo, że mogłam Wam ten kalendarz pokazać. Mam nadzieję, że Wam się spodobał również. Także zapraszam do pisania komentarzy. No nie ma, gdzieś mi się Drezno zapodziało. Czy to było to? Cinnamon roll? Nie, to była Bruksela. Nawet Bruksela tutaj jest. I tutaj mamy całkiem co innego. No okej, jest tutaj z pewnością, gdzieś mi się zapodziała ta malutka świeczka. Ale kochani, zapraszam Was do pisania komentarzy. Napiszcie mi, co myślicie tutaj o tym kalendarzu. Moim zdaniem bardzo, bardzo fajniutka sprawa. Bardzo fajne, fajne zapachy. Jeżeli chodzi o perfumy, również bardzo fajny zapach.
Tu mamy coś nowego. Spray i te mydełka. To jest dla mnie nowość, także wypróbuję. Jestem bardzo, bardzo ciekawa, jak to wygląda i czy to w ogóle działa. Dziękuję Wam dzisiaj, kochani, za oglądanie. Zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie na kolejne odcinki. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Życzę Wam jeszcze cudownego wieczoru i do następnego razu, kochani. Pa, pa!